Jan Artymowicz, prezes Podkarpackiego Okręgowego Związku Warcabowego.
Teren Lubaczowa to tak można powiedzieć, że jest to takie zagłębie warcabowe. Taka jest ogólna opinia i chyba wyniki, o których zechce Pan powiedzieć i o osiągnięciach, na pewno o tym przekonają wszystkich, którzy będą tego słuchać.
Tak, w tej chwili nasz powiat stał się takim zagłębiem, nie tylko w województwie, ale również w Polsce. Mamy kilka klubów, bo jest klub Libero Basznia Dolna, Unia Horyniec-Zdrój, SGU Czarni Oleszyce, Sokół Lubaczów, ale tam już troszkę sprawa koleje, Wielkie Oczy, Łukawiec, Stary Dzików. I w tych miejscowościach regularnie są treningi i po prostu rozgrywają tutaj turniej, kwalifikują się na Mistrzostwa Polski. Każdy zastanawia się, dlaczego to Zagłębie jest u nas, a nie jest na przykład w Przeworskim czy gdzieś tam dalej. Robiliśmy turnieje wojewódzkie, przyjeżdżało tutaj dużo do nas seniorów, którzy początkowo potrafili z nami rywalizować, ale po pewnym czasie zajmowali miejsca dalsze i przestali przyjeżdżać. Niestety sport ten warcaby wymaga systematycznych treningów, codziennych. I tak jak tutaj i w tych wszystkich klubach, nie tylko trenerzy są zaangażowani, ale rodzice dostają tak samo materiały, mają przepracować z dziećmi w domu. I później wychodzi to wszystko, czy te treningi są regularne, czy nie. My to potrafimy sprawdzić bardzo szybko.
Wspomniał Pan o tym, że przyjeżdżają tutaj seniorzy. Jakie grupy wiekowe działają na terenie Lubaczowszczyzny, jeżeli chodzi o warcaby stupolowe?
Jeśli chodzi o warcaby tutaj, to tak jak w całej Polsce, kategoria do lat 6. I tutaj akurat w Baszni najmłodszą zawodniczką, i chyba pewnie w Polsce, była zawodniczka, która podczas oficjalnego turnieju miała 3 lata i 8 miesięcy. Nie wiem, czy jest tutaj akurat Krzych. I następne kategorie do lat 8, do lat 10, do lat 13, do lat 16, do lat 19, do lat 23 i później już idą seniorzy i tam przyjeżdżali nawet na turnieje tutaj u nas w wieku prawie 90 lat.
Czyli nasi seniorzy też są mocni?
Nasi seniorzy tutaj są mocni, tak, bo przykładem jest tutaj Michał, który nawet zdobywał medale wśród seniorów, a więc Nas się boją tutaj, ale to jest jeden z przykładów człowieka, który potrafi przekazać swoją wiedzę następnym zawodnikom.
No właśnie, proszę nam powiedzieć o początkach tych warcabów, bo pana postać jest, można powiedzieć, ikoną tej dyscypliny sportu na naszym terenie. Proszę opowiedzieć nam o początkach. Jak to było z tym organizowaniem tej dyscypliny sportu w naszym terenie?
U mnie to rozpoczęło się w 1986 roku. No tak troszkę byłem na takim kursie sędziowskim i wtedy postanowiłem założyć klub. Oczywiście staraliśmy się szukać zawodników nie tylko na terenie gminy Horyniec-Zdrój, ale również w innych gminach. Uruchamialiśmy tam, dochodziliśmy poprzez nauczycieli, bo takim wsparciem dla nas były szkoły podstawowe i my nigdy nie narzekaliśmy tutaj na nauczycieli, a w Polsce jest różnie tam. Niektórzy nie potrafią się dogadać. I ja będąc w tym Horyńcu, doszliśmy do takiego poziomu, że no niestety trzeba było coraz... Zdobywaliśmy medale na Mistrzostwa Polski, ale na mojej twarzy zaraz był smutek, bo tak, za pierwsze miejsce Polski Związek opłacał wyjazd na Mistrzostwa Europy, świata, ale za drugie miejsce my musieliśmy zdobywać pieniądze. I wtedy już następny kłopot, następne zmartwienie, jak powiedzieć dziecku, że słuchaj, nie ma pieniędzy, ty nie pojedziesz na Mistrzostwa Europy, a on już się zdążył cieszyć na Mistrzostwa Polski, że on się zakwalifikował, bo już mu tam koledzy powiedzieli. I wtedy po 30 latach postanowiłem odejść z tego Horyńca, bo nie mogłem patrzeć na dzieci, które chcą jechać, a ja nie mogę im załatwić. Oczywiście znalazł się tam dobry działacz, Jurek Zaborniak, który jest tam prezesem, działa, a ja postanowiłem pomagać kolejnym ośrodkom, żeby oni już nie musieli jeździć do Horyńca. I tak na początek Basznia, Lubaczów, Oleszyce, Dzików, Wielkie Oczy, tak żeby oni złapali tego bakcyla, żeby już coś tam podziałali, bo każdy ośrodek ma swoich już instruktorów warcabowych, sędziów warcabowych. Wtedy moja rola się może i kończyć, tak jak teraz odszedłem z Dzikowa, gdzie zostało wszystko tak, że mogą już sami działać. I tak każdy ośrodek. I marzy mi się jeszcze okręg tam narolski, nie wiem, czy mi się to uda, nie wiem, czy będę miał na tyle siły i zaparcia, bo z tym też jest różnie, bo zawsze sprawy finansowe wychodzą.
No właśnie, pan to jest taka, jak wspomniałam, ikona, taka dusza tego wszystkiego, główny koordynator, można powiedzieć, organizowania tych klubów w różnych miejscowościach. No i wtedy, gdy już pan osiąga ten sukces, widzi pan, że jest trener, że jest sędzia w danej miejscowości, że to wszystko dobrze się kręci, są efekty. I co dalej? Zdobędzie pan jeszcze na Narolszczyznę i co dalej?
No fajne pytanie, co dalej?
Nie wyjedzie pan przecież z Lubaczowa.
Mam różne jeszcze odskocznie takie, bo każdym jest nas warcabów, ale ja zajmuję się również genealogią. Mam drzewo genealogiczne na 770 osób. Od czasu do czasu piszę wiersze, wydaję w tomiku tam wspólnym z kimś tam. Marzy mi się napisanie powieści.
O warcabach?
Nie. O miłości. No i co jeszcze? A zawsze mi się marzyła praca w Domu Kultury i założenie kabaretu. Byłem bardzo bliski temu, ale akurat nieraz lojalność wobec aktualnego pracodawcy trzeba było postawić na pierwszym miejscu i zrezygnować.
No właśnie, ta aktywność w warcabach, to ciągłe logiczne myślenie, do którego zmusza dyscyplina właśnie warcabowa. Czy to właśnie pan sądzi, że te wszystkie pana pomysły, ta pana aktywność intelektualna, czy to jest zasługa tego, że zajmował się pan warcabami, ta sprawność intelektualna z całym szacunkiem?
Tak, to chyba mi te warcaby trochę pomogły. Naprawdę ja nieraz wychodziłem na turniej jakiś gminny, na scenę i jakby mi ktoś zapytał nagle, jak się nazywam, to był wielki problem. Teraz jestem troszkę odważniejszy, oczywiście nie tak, niektórzy mają to we krwi, a ja oczywiście staram się nigdy dużo nie mówić, chodzę gdzieś tam z boku, bo uważam, że choć doszliśmy do w pewnej części, że trzeba się troszkę chwalić, bo to są jednak sukcesy, tak nawet porównując do innych dyscyplin, ale chyba główną rzeczą jest dawanie radości tym dzieciom. To jest chyba widzieć tą radość w tych oczach, to jest takie...
Budujące.
Tak. I myślę, że mimo że mam tam te inne takie zainteresowania, to coś jeszcze myślę w tych warcabach. Zresztą, jeśli chodzi o warcaby, to ja dążyłem do tego, żeby wprowadzić kategorię do lat 10. Dzięki mnie ta kategoria w Polsce jest do lat 8, jest tak samo dzięki mnie. Musiałem ze związkiem walczyć, że trzeba zaczynać jak najszybciej. I my zaczynamy tutaj naprawdę jak najszybciej, bo wciągamy dzieci 4, 5, 6 lat i dlatego mamy takie sukcesy.
Który sukces z powiatu lubaczowskiego był dla Pana taki najbardziej znaczący? Czy jest taki sukces w warcabach stupolowych z tych wszystkich miejscowości? Czy jest coś takiego, co najbardziej, największą dumą Pana zabłysnęło?
To znaczy, jeśli chodzi o sukces sportowy, to jest Mistrzostwo Polski w kategorii do lat 10 Wojtka Wołczaka z Horyńca i wicemistrzostwo, znaczy powiedziałem Polski, Mistrzostwo Europy, przepraszam, troszkę to tego, i wicemistrzostwo Europy dziewczyny z Dachnowa Mroczko. To są takie dwa sportowe sukcesy najważniejsze, ale na pewno na równi stawiam zdobycie tylu medali, co na przykład Baśnia w tej chwili zdobywa. No i moją radością taką sportową jest to, że to wszystko trwa. I to jest chyba takim największym sukcesem, bo my ten czas dzieci to sprawiamy, że oni akurat nie bawią się komórkami.
Właśnie jeszcze jedno pytanie ostatnie. Proszę, co powiedziałby Pan dzisiaj, stając przed młodzieżą, przed dziećmi, ażeby je zachęcić do tego, grajcie w warcaby? Padnie pytanie dlaczego, więc jak zachęci Pan do grania w warcaby?
No to jest trudna sprawa, ja mam swój sposób, bo trzeba najpierw poznać dziecko, jak mu to przedstawić. Bo każde dziecko jest inne i trzeba go... Dla mnie to jest...
Ale czy warto?
Tak, warto z tego względu, że dawałem już wiele przykładów takich, że uczy cierpliwości i pamięć. Pamięć naprawdę, jak dziecko sześcioletnie potrafi przyjść z partii, pokazać w środku partii, jaki błąd popełniło i wszystko. Także już to widać, sześcioletnie.
Całe to przedsięwzięcie, całe funkcjonowanie tych wszystkich klubów wymaga nakładów finansowych. Czy jest, jak to się odbywa i czy jest ktoś, komu chciałby Pan szczególnie podziękować i kogo prosić?
Szczególnie chciałem podziękować, akurat w tym miejscu jesteśmy, wójtowi gminy, wójtowi, dyrektorowi tutejszej szkoły. Oni zawsze byli z warcabami, nawet jak tutaj nie było klubu, oni potrafili pomóc klubowi chorynickiemu, bo tam akurat trenowały dzieci z tej gminy. To jest, dla niektórych może to być dziwne, no ale oni potrafili przeznaczyć pieniądze na obcy klub. Również chciałem podziękować, zawsze mamy jakieś tam wsparcie ze starostwa. Poprzedni starosta, który przeznaczył jakąś kwotę na warcaby.
I my ją wykorzystywaliśmy. Przyszedł nowy starosta i ta kwota jest dalej. I tutaj też chciałem podziękować nowemu staroście, że to wszystko trwa. I moja jest taka prośba, żeby w każdej gminie, jeśli zmienia się jakaś opcja, bo my nie walczymy z żadną opcją, że jak przychodzi nowy wójt, żeby jednak pomyśleć, żeby to trwało co było za poprzedniej kadencji. Tak, bo sytuacja niektórych klubów w tej chwili, jeśli się zmieni opcja, jest tragiczna. No z tego powodu Dzików nie był na Mistrzostwa Polski, gdzie zdobywali medale i na pewno to byłoby tego więcej. No, to jest taka moja prośba, żeby nikt nie patrzył się, czy to jest sport, czy to nie jest sport, czy to się kwalifikuje. My, mimo że nie jesteśmy tym sportem, Ministerstwo Sportu daje nam dotację według tego programu klub, a więc nie jest chyba tak źle z tym. A nie to chyba jest najważniejsze. Ja uważam, że załóżmy 30-40 osób zaangażowanych w klub, rodziców, do tego dzieci regularnie trenujących i nikt nie pobiera pieniędzy, to chyba warto na to przeznaczyć środki, a do tego promocja. Ci zawodnicy w tych koszulkach, mimo że ma koszulkę reprezentacji Polski, na co dzień chodzi tam w swoich klubowych i reklamuje tam czy w Holandii, czy w Chinach, czy gdziekolwiek. Dziękuję bardzo.
To dziękuję.
Reprezentujące SGU Czarni Oleszyce. Na miejscu trzecim Gabrysia Ruińska oraz Oliwia Różycka, a na miejscu drugim Nikola Filipiak oraz Wyc Maja.